Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry. Jestem, wróciłam. <laughs> Tak, minął ponad miesiąc od mojego ostatniego odcinka. Prawie, no więcej jak miesiąc, kiedy pojawił się jakiś film ode mnie, więc teraz jestem. Wróciłam. Dzisiaj będzie taki filmik pogaduszki, jaki czas od czasu pojawia się, pewnie jakaś moja nowa rubryka będzie. Tak, dzisiaj pogadamy z wami, opowiem, gdzie ja była, co robiłam i dlaczego tak długo nie było filmów. Wiecie, może to był zły pomysł nagrywać film na dworze, ponieważ pogoda u nas, nie wiem jak u was, napiszcie w komentarzach, jaką macie pogodę. U nas pogoda po prostu okropna, wieje, masakrycznie wieje, bardzo, bardzo silny wiatr. Ja mam takie mam wrażenie, że teraz coś będzie padać, w nocy też padało, zimno, więc jakoś tak jesień nagło do nas przyszła, ale szczerze mówiąc jeszcze ostatni weekend września był bardzo ciepły, bardzo ciepły i jakoś tak nagło i zimno. Ale cóż, o czym ja chciałam dzisiaj porozmawiać z wami? Tak, trochę chciałam powiedzieć, tak, dlaczego tak długo nie było filmów, co się działo w moim życiu i dlaczego w ogóle zniknęłam. Jeżeli obejrzeli mój ostatni film, a jeżeli nie, to pojawi się link tu. Widzieliście, że byłam w Ukrainie. Tak, byłam w Ukrainie na urlopie. Spędziłam w Ukrainie prawie 3 tygodnie. I na czas urlopu naprawdę odpoczywałam od wszystkiego. Bo po prostu chciałam tak wyluzować się i przełączyć siebie na inny tryb życia, no i plus spędzić maksymalnie czasu z rodziną. Po urlopie niestety zachorowałam, kiedy wróciłam do Polski. Podejrzewam, że to był koronawirus. Nie wiem jak u was, ale w moim środowisku, wśród znajomych, no dużo jest teraz chorych i jakaś to tak choroba bardzo dziwnie wygląda. Podejrzewam, że to koronawirus. No podejrzewam, bo nagło staje się złe, bardzo słabo, gorączka, ale Nie wiem, czy to zwykła grypa, czy to koronawirus, ale nie wiem, nie wiem. Więc no naprawdę zachorowałam tak, że ja nie mogłam wstać z łóżka. Taka słabość wielka, że no, też wypadłam z życia. Po chorobie pojechałam na służbowy wyjazd, miałam szkolenie plus integracja, więc też trochę czasu mi na to poszło. I tak jakoś dzień po dniu, dzień po dniu i minął miesiąc, to więcej jak miesiąc i naprawdę bardzo szkoda, że nie znalazłam czas na YouTube, nie znalazłam czas na jakiś krótki chociaż film, ale z drugiej strony YouTube dla mnie no to naprawdę jest moje hobby, to nie jest moja praca. Ja zawsze mówię to, że to jest moje hobby przez to, żeby nie czuć presji, tak? Na przykład jeżeli filmy nie wychodzą. Więc nie czułam z jednej strony presji, że filmy nie wychodzą, no a z drugiej strony no trochę tęskniłam za filmami, trochę tęskniłam za gadaniem sama do siebie i trochę tęskniłam za waszym feedbackiem, tak, który zawsze mam, kiedy wychodzą moje nowe filmiki. To tak krótko powiem, co się działo. Powiem tak, że teraz trochę jakoś tak dziwne <laughs> mówić sama do siebie, no ale to kwestia przyzwyczajenia. Myślę, że jeden film, drugi i już będzie ok. Jeszcze chciałam bardzo podziękować wszystkim, kto do mnie pisał, kto pytał, co u mnie, gdzie ja zniknęła, czy wszystko w porządku. To bardzo miło. Starałam się odpisywać każdemu. Jeżeli komuś nie odpisałam, to przepraszam, ale jest wszystko w porządku, nic strasznego się nie działo, no po prostu miałam taki bardzo intensywny etap w życiu, intensywny miesiąc, ja by tak powiedziałam. Tak, co jeszcze? Jeszcze chciałam powiedzieć, że no, wracam, to na pewno wracam. Dzisiaj sobota, to tak nagrywam taką pogaduszkę, ale jutro planuję pojechać w dwa miejsca, z których będą już filmiki, więc czekajcie, będzie. Będę starać się no, nagrywać tak, jak ja zawsze nagrywałam, raz w tygodniu, żeby był na pewno film, a jeżeli uda się, to i dwa razy w tygodniu. Nie wiem, to tak krótka informacja, krótka moja pogaduszka.
Piszcie, jak wy spędziliście ten wrzesień, ponieważ wrzesień no, był bardzo, bardzo ciepły. Można powiedzieć, że wakacje i urlopy były udane. Kto miał we wrześniu urlopy. I widzimy się pewnie w kolejnych filmikach. Dziękuję za wsparcie, dziękuję, że wy jesteście, dziękuję, że czekaliście, dziękuję, że ktoś tam może i będzie cieszyć się, że ja <laughs> wróciłam. Dziękuję za wszystko, za wszystko, za wszystko i widzimy się w kolejnych filmach. Pa! Cześć wszystkim!